Nadeszła majówka. Pogoda piękna, więc czas wybrać się w trasę. Plan naszej majówki to dojechać dzisiaj do wsi Krempna. Tam mamy nocleg w ośrodku wypoczynkowym, w którym spędzamy wakacje od ładnych paru lat z naszymi wnukami. Domki nad zalewem. Jedziemy y, przez Beskid Niski, nocujemy w Krempnej. Na następny dzień mamy zamiar udać się przez y, przejście graniczne w miejscowości Polianka do Bardejowa. W Bardejowie mamy zamiar zwiedzić y, starówkę, y, która jest wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO i wrócić przez przejście Muszynka do Nowego Sącza. Po zjechaniu z głównej trasy w miejscowości Ropa w kierunku Klimkówki będziemy jechać przez Uście Gorlickie, Gładyszów, Kwiatoń, Czarne, Wyszowatkę. Nie wiem, czy wymieniłam w odpowiedniej kolejności, ale wybaczcie mi, jeżeli nie jest po kolei. I dojedziemy do Krempnej.
Zatrzymujemy się przy kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Jezusowego w Klimkówce. To jest dawna cerkiew, jednakże nie jest to oryginał dawnej cerkwi, gdyż oryginalna cerkiew została wysadzona w czasie budowy zapory. Do budowy tego nowego kościółka posłużono się właśnie materiałami pozostałymi z, po wybuchu oryginalnej cerkwi i oryginalne również są kopuły, ale pierwotnie było ich pięć, teraz pozostały dwie. Także jest to, jak to mówią, nieudolna replika dawnej cerkwi, która została zlikwidowana i pozostała na dnie jeziora Klimkowskiego. Teraz jedziemy wzdłuż jeziora Klimkowskiego. Tutaj kręcono sceny przeprawy przez Dniepr do filmu Ogniem i Mieczem w reżyserii Jerzego Hoffmana. I były tutaj kręcone sceny w czasie budowy zapory do polskiego serialu Znaki Szczególne.
Zatrzymaliśmy się obok takiego cmentarza z okresu pierwszej wojny światowej. Postanowiłam zaglądnąć na ten cmentarz i zrobić parę zdjęć, żeby rzucić na e, Facebooka. Okazało się, że zatrzymaliśmy się e, we wsi Czarne. Właściwie jest to nieistniejąca wieś, gdyż została opuszczona przez rdzennych mieszkańców w czterdziestym piątym roku. Większość z nich wyjechała na Ukrainę, a mm, dobrowolnie, a parę rodzin zostało przesiedlonych w akcji Wisła. Teraz na terenie tej wsi znajduje się jedynie właśnie ten cmentarz z okresu pierwszej wojny światowej, który widzicie tutaj na filmie. Obok przeszłam sobie takim skrótem z jednego cmentarza na drugi i tam były same nagrobki Łemków. I faktycznie na terenie tego cmentarza jest kilkanaście nagrobków w języku Łemków. No nie potrafiłam tego rozszyfrować. Po drugiej stronie drogi znajdują się właśnie takie symboliczne drzwi, drzwi do nieistniejącej wsi.
O, tutaj będziemy się przeprawiać przez rzekę. Właściwie to jest mostek, ale jest zakaz ruchu. Marek powiedział, że pierwszy wypróbuje, żeby, żebym czekała, czy przejedzie. <laughs> Zobaczymy. O, przejechał. Ruszam. Wow, udało się. Jesteśmy po drugiej stronie. No, było trochę ekscytacji. A tutaj rozłożeni obozowicze. Popatrzcie, nawet cały autobus jakiś przyjechał, rozłożyli się, już biwakują. No nie, nie jest tutaj tak pusto, patrzcie. Ale kurzy. Jedziemy, jedziemy dalej. Ten gryz, o, znowu samochód. Trzeba uważać na ten gryz, żeby po prostu się nie wywalić.
O kurwa, Woda na wjazd. To Barbara nie. Nie za chwilkę chwilę, ale nie tym, nie tym, nie tym, nie. Dasz radę? Tu sobie.